Nie znamy ani architektów katedry, ani strzechy budowlanej. W bryle widać, jak ona się rozrastała. Miała tak zwaną wieżę zachodnią, mniej więcej typu kołobrzeskiego, czyli tak zwany masyw zachodni. Wieża była na szerokość trzech naw, tak zwany wastwerk. Mało rozczłonkowany, masywny, obronny. Było to charakterystyczne tutaj na Pomorzu, gdzie wieże kościelne stanowiły ostatni bastion obrony miast. Okienka miały albo bardzo malutkie, albo w ogóle ich nie było. Lub były położone jak najwyżej, zupełnie niewielkie, strzelnicze, służące też do wylewania różnych gorących rzeczy, kaszy czy też smoły, żeby się bronić. Wieża początkowo nie miała zakończenia, a dopiero na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku dobudowano na czworoboku środkowym wieżę zakończoną lunetami. A to dlatego, że to był najwyższy punkt miasta i było tam mieszkanie strażnika miejskiego, który z wieży prowadził obserwacje i alarmował w razie niebezpieczeństwa najazdu czy pożaru. Oglądałem to mieszkanie. Zachowała się tam struktura i stanowi dziś już tylko problem konserwatorski. W czasie rozmów w Gorzowie radziliśmy, co zrobić. Wiedzieliśmy, że na pewno trzeba zbić tynki z filarów. Były to tynki kładzione chyba po wojnie trzydziestoletniej, gdy usuwano z kościoła ołtarze, a stawiano ambony w centrum, zacierano katolicką polichromię na ścianach, kładziono bardzo grube tynki. Jednak po odbiciu tynków niczego pod spodem nie znaleźliśmy. Albo więc tynk pierwotny, autentyczny, bardzo słabo się kiedyś trzymał, albo polecenia pierwszych protestantów były takie, żeby go zupełnie odbić. Dlatego w Gorzowie jest bardzo mało odzyskanej polichromii gotyckiej, jedynie strzępy nad zakrystią, jakby w loży kolatorskiej na Podłuczu. Zbiliśmy tynk z filarów i ze ścian. Sklepień się nie ruszało, tylko żebra oraz tak zwany zwornik i wspornik zostały odkryte, odczyszczone i troszkę pomalowane. Sklepienia też zostały podmalowane, to samo jak w Kamieniu Pomorskim. Wiele warstw na sklepieniach czeka na lepsze czasy, bo najprawdopodobniej mają pod spodem polichromię. Wróćmy do katedry. Walczyłem nie tylko w Gorzowie, żeby ludzie wiedzieli, co wolno w starych kościołach robić, a czego nie wolno. Mamy więc w Gorzowie oczyszczone ściany, filary i żebra. W łuku tęczowym zbito wszystko, a Juszczak zrekonstruował tam jakieś przedstawienie świętych. Wnętrze katedry jest ciemne, ponieważ przy charakterze pseudobazylikowym mamy cegłę na ścianach. Filary też są ciemne, a jedynie sklepienia jasne. Na sklepieniach wokół żeber Juszczak dorobił ornament, żeby nie było tak surowo.
Oświetlenie jest tylko z naw bocznych, nawa główna nie ma światła. Tyle, co przeniknie między filarami. Gdy kładziona była posadzka, brano pod uwagę głosy sprzątających, że powinna być gładka, dobra do zamiatania. Trudno było się nie oprzeć sprzątaczkom, więc zdecydowano się na posadzkę dosyć tanią, tak zwane salcesony, czyli ułomki marmurów wtopione w cement. Płyty mają rozmiar pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów i położone są na wylewce cementowej. W ten sposób zamknięto wszystko, co jest pod spodem, a we wszystkich kościołach na tych terenach znajdowały się krypty grzebalne, wokół kościołów cmentarze, w kościele również. Późniejsze kościoły protestanckie były już, były już wewnętrznym zejściem do krypty.